Witajcie, raczki. Zobaczmy, co dla Was w miłości na najbliższy czas. Miłość, relacje. Dawno nie było takiego czytania. Zobaczmy. Główna energia dla Was. Dziesiątka monet. Nie, dwójka monet. <laughs> Dwójka monet. Wyzwanie. Królowa monet. I Wy jesteście w cesarzu. Och, co ja robię? Bardzo jesteście uziemieni tutaj, wiecie. Dużo jest y, monet, pentakli. Dwójka monet, czyli balansowanie jakieś. To jest ta główna energia najbliższego czasu, powiedzmy miesiąc od tego czytania. I dlaczego mamy dziewiątkę, y, dwójkę monet? Bo jest ósemka i koło fortuny. Wiecie, tutaj może być wybór też między dwoma osobami. To tak jakby byście stali... Ym, ktoś był długo w relacji jakiejś i teraz pojawia się coś nowego. Bo to koło fortuny, albo też poprawa sytuacji, wiecie, tak jakby, no ale to, to ja spytałam, dlaczego jest dwójka monet i pokazała się ósemka i koło fortuny, czyli wy tutaj jesteście w wyborze jakimś. Tak jakby wybór między dwoma opcjami, między tą, tym, co jest stałe, co już trwa jakiś czas, a tutaj jakimś szczęśliwym trafem. Tak jakby ktoś być może spotkał jakąś nową osobę i, no, i chce iść tą drogą. To nie będzie czytanie dla każdego, tak? Tak tutaj się pokazuje w kartach. Yy, bo to jest czytanie ogólne, więc jeżeli nie jest wasze, no to zostawcie je innym, ale zobaczmy, bo może to nie jest to, co powiedziałam. Wy jesteście w cesarzu, wy macie tutaj kontrolę nad sytuacją. O wow, jest słońce i, i cesarzowa, czyli no rzeczywiście ktoś tutaj stoi w wyborze. To tak jakby właśnie coś nowego przyszło tutaj do was, nowa miłość. Jest cesarz i cesarzowa i jeszcze jakby do tego koło fortuny, czyli to tak jakby, wiecie, wszechświat wam zesłał tę osobę, wy tak czujecie i wy widzicie słońce z tą osobą. Kiedy ta osoba pojawia się w pokoju, to, wie, no to wychodzi słońce, tak się mówi, tak? Coś takiego się mówi.
Więc tutaj jest taka energia. No ale właśnie mnie tutaj, <clears throat> ja tak stopuję, bo mnie zastanawia tutaj to. To tak jakby właśnie naprawdę ktoś miał już, albo byliście przez długi czas sami i teraz tutaj odwrócił się los, ale z drugiej strony rany. Jesteście w wyborze, no wybieracie tutaj między dwoma opcjami, balansujecie, jak to zrobić. No okej, zobaczmy, co jest wyzwaniem. Jest królowa monet. Kim jest ta królowa monet? Jest siła i piątka kielichów. To może być inna osoba. Osoba, która ma, jest po przejściach i ma w sobie dużo siły, tak? Ale jest tutaj jakiś żal. Wiecie, dla kogoś też może być żałoba, dlatego właśnie tutaj jest w wyborze, bo on tak jakby stracił kogoś, ktoś zmarł i partner, partnerka, żona, mąż. I, i to jest właśnie to, że spotyka teraz nową osobę, tak jakby wszechświat zesłał mu tę osobę, ale coś go trzyma w tej swojej samotności, w tym swoim, swoim smutku. Więc i to mógł być ktoś spod y, znaku y, byka, byk, panna lub koziorożec. Albo ta osoba jest tutaj wyzwaniem, to jest ta nowa osoba i ona jest wyzwaniem, bo ona jest bardzo doświadczona, bardzo inteligentna, bardzo, wiecie, ona ma tak naprawdę wiedzę o tym tej najciemniejszej stronie życia, bo ona przeszła przez coś trudnego i ona może być wyzwaniem właśnie. To jakbyście czuli, że może to właśnie doświadczenie pociąga was w tej osobie też, tak? To może być mężczyzna lub kobieta, zamieńcie sobie. No ale jest tutaj wyzwanie jakieś, właśnie ten smutek, właśnie ten żal, ta, ta siła jednocześnie, wiecie, no takie trudne doświadczenia czyjeś, być może tej osoby waszej. Więc, no dobrze, co się tutaj wydarzyło w przeszłości? Jest czwórka kielichów, umiarkowanie i kochankowie. Czyli było tutaj jakieś rozczarowanie, może były, wiecie, jakieś romanse, może już z kimś po utracie swojej, tej swojej osoby wiązaliście z kimś, się z kimś, ale tutaj to było jakieś rozczarowanie tylko, tak? Więc cierpliwie dalej czekaliście, aż spotkacie tę swoją osobę, może drugą swoją, może pierwszą swoją osobę. Więc tutaj było właśnie jakaś taka energia. I teraz no to koło fortuny to tak jakby wam wszechświat zesłał tę osobę tutaj, która się pojawi. I na co uważać? Jest głupiec.
Paź monet i księżyc. Nie wiesz wszystkiego. Okej. Nie wiesz wszystkiego. Twoja wiedza jest tutaj ograniczona. Dlatego działaj powoli i no głupiec to jest taka energia, a wchodzę w to, tak? Wchodzę na tę nową ścieżkę, jakiś nowy początek, ale tutaj, jeżeli to jest w ostrzeżeniu, bo jest ten księżyc, czyli jakaś tajemnica, coś, czego nie wiesz. Jest paź monet, czyli no działaj powoli. To jest coś obiecującego, coś stabilnego, ale właśnie bądź tutaj ostrożny, bo nie masz wszystkich danych. Jest jakaś tajemnica. I co najbliższa przyszłość tutaj Wam przyniesie? Jest dziewiątka monet, czyli osoba samotna, ale stabilna finansowo. Taka osoba może do Was przyjść właśnie. Jest trójka monet i perspektywa to jest a, wisielec, czyli no zmiana jakaś. Wiecie, może ktoś tutaj się zorientować, że ym, to nie jest ta osoba. Że ta osoba, którą macie na myśli, która właśnie wydaje wam się darem od niebios, to nie jest ta osoba. I idziecie dalej, bo widzicie, tutaj zmieniacie perspektywę, zaczynacie coś widzieć inaczej w tym wisielcu. I idziecie dalej sami. Może chodzić o wasze finanse tak samo, no bo to jest osoba zamożna, ta dziewiątka monet. Ale coś tutaj się zmienia w tym związku. Coś, co zaczniecie budować z kimś, może się tutaj zmienić, bo wasze spojrzenie na to się zmieni. Co z zewnątrz jest, jest król monet, król kielichów i trójka mieczy. Widzicie, dwie osoby tutaj są jeszcze. Może być mężczyzna lub kobieta. Tutaj może być byk, panna lub koziorożec lub ym, rak, ryby, skorpion. Czyli tak jakby tu może być za dużo ludzi, żeby budować, wiecie, związek tylko z jedną osobą. Tutaj więcej osób może przyjść. Jeżeli... I, i stąd właśnie są te tajemnice u tej osoby. Stąd jest właśnie tak ciężko, ta osoba może być dla was wyzwaniem. To może być jakiś były tej osoby lub była.
się wtrącić. Może przyjść powiedzieć, a ja cię wciąż kocham, albo coś takiego, wiecie? I ta, ta wasza osoba jeszcze jest jedną nogą w przeszłości. Tutaj tu jest złamane serce. Te osoby mogą przynieść wam złamane serce tutaj. Czy złamią wam, czy, czy jakaś wiadomość przyjdzie, przyniosą ją, tak? Jakieś ich działania mogą spowodować, że coś tutaj może nie wyjść. No dobrze, wasze nadzieje lub obawy jest paź buław, as mieczy i, i diabeł. Wow. Coś tutaj się niefajnego dzieje. Nie ma jasności, bo wy chcecie mieć tę jasność. Wy chcecie znać prawdę i być może chcecie, macie nadzieję, że ta osoba wam powie, tak? To, co was tutaj gryzie, to, co tutaj księżyc zakrywa, czego nie widzicie. Mm, może chodzić o uzależnienie tak samo, ale tutaj jest jakaś, wiecie, ten diabeł może wskazywać na to też, że ta osoba was pociąga bardzo, wiecie, tutaj ja myślę, że to mogło być takie jakby uderzenie piorunem, tak? Ta miłość, takie zakochanie się bardziej niż e, miłość. Więc dla kogoś no może być romans po prostu, ale tutaj będzie później za dużo osób, za dużo zamieszania, za dużo tajemnic. To nie będzie materiał na, na, na stabilny, długi związek. Tutaj jest coś takiego, no nie ma jasności. Nie ma jasności. Nie ma prawdy jakiejś tutaj. Tutaj jest ten as mieczy. Jaki jest rezultat? Pustelnik. <clears throat> Dlaczego jest pustelnik? Bo jest gwiazda i czwórka buław. Dziwne, prawda? Bo czwórka buław to jest przecież y, też małżeństwo, to jest ślub, to jest związek, to jest celebracja czegoś, świętowanie, gwiazda, spełnienie marzeń, a tutaj ktoś się wycofuje. Może, wiecie, może być tak, że rzeczywiście no, uświadomicie sobie, że, że to nie jest ta osoba jednak i, i wycofacie się w to swoje, to swoje umiarkowanie, w którym byliście wcześniej i, i pomyślicie sobie, poczekam na tę właściwą osobę, z którą właśnie mogę się pobrać, może to, to będzie moje spełnienie marzeń. Więc możecie się wycofać z tego, i, ale wy to z godnością przyjmujecie tutaj. No bo nie jesteście głupi i widzicie, jakieś tutaj czerwone flagi się pojawią. Jeżeli to jest ta historia, tak? Jeżeli to jest wasza. Więc jakieś czerwone flagi tutaj albo już się pojawiają, bo to może już zaczęło się. Więc karty tu pokazują, bądź cierpliwy, twoja miłość przyjdzie. Zobaczmy jeszcze, co te karty mają do dopowiedzenia naszego tarota.
Co jeszcze dla raka? Lojalność, prawdziwa miłość, poświęcenie, bycie razem w trudnych i, i dobrych czasach. Co jeszcze idzie? No jest romans, widzicie, jest tajemnica, jest przyciąganie. Czyli tutaj widzicie, są te dwie energie właśnie, które tarot pokazał. Jest romans i jest y, prawdziwa miłość. Jest sweet home, czyli słodki dom. No wow, małżeństwo i miłość, która zostaje z wami. Czyli spotkacie kogoś, z kim założycie rodzinę być może. Będziecie mieli wspólny dom, wspólne, wspólne miejsce, w którym będziecie razem. Tylko widzicie, tak jakby ten romans tutaj się pokazał, bo najpierw to musicie przejść, żeby dojść do tej prawdziwej miłości. Z jakiegoś powodu musicie to przeżyć, żeby się czegoś nauczyć, żeby coś zobaczyć. Nie wiem. To ta wiedza, którą tutaj zdobywacie w tej sytuacji, w jakiś sposób pomoże wam dostrzec tę właściwą osobę i stworzyć ten prawdziwy, właściwy związek. Bardzo ciekawe czytanie macie. Życzę wam takiej miłości na zawsze. Niech będzie tylko dobrze dla was, raczki. Do usłyszenia. Dziękuję, że jesteście ze mną i pa, pa.